Witam Was wszystkich serdecznie na kanale Patryk2703 i śpieszę do Was z materiałem, o który tak bardzo mnie prosicie. Wysyłacie mi wiadomości prywatne na Instagram, na Facebook, żebym odniósł się do tego fragmentu materiału, który jest wyemitowany na kanale sportowym, który nosi tytuł Smokowski i Buchwald. Tutaj prowadzącym jest Tomasz Smokowski. I Tomasz Smokowski odnosi się do mojej osoby. I wy jako moi widzowie prosicie, żebym ja to skomentował i z miłą chęcią to zrobię. W sposób dżentelmeński i mam nadzieję, że Tomasz Smokowski też odbierze to w sposób dżentelmeński z szacunkiem, tą moją odpowiedź. Tutaj, żeby być fair w stosunku do moich widzów, muszę Was poinformować, że już prowadziłem rozmowę prywatną z Tomaszem Smokowskim na Instagramie. I teraz tak, widzowie kochani, może przesłuchajmy ten materiał. Ja się odniosę bez wysublimowanego języka, odniosę się, co tutaj dokładnie Tomasz Smokowski mówi, jeżeli chodzi o moją osobę i jakie błędy popełnił. A wy jako widzowie kanału sportowego, jako widzowie kanału Patryk2703 zdecydujecie, kto tutaj może mieć rację, bo to chyba o to się rozchodzi, a nie o to, żeby obrzucać się gównem. Jeszcze chciałbym przed tym, zanim zacznę, poinformować swoich widzów, że miło by było, gdybyście odnosili się też z szacunkiem do Tomasza Smokowskiego. Kiedy sobie żartujemy, to sobie żartujemy, ale zawsze i każdemu należy się szacunek. Tutaj może przesłuchajmy fragment tego materiału.
Że Patryk 2703 ciągle do mnie dzwoni. Otóż słuchajcie, Patryk, bo to jest pokłosie programu Hejt Parku z Robertem Karasiem. Był jakiś facet, którego ja nie znam,
A więc to jest pokłosie programu, oczywiście z Robertem Karasiem, transmisji live dokładniej, w której widzowie domagali się, żebym zadzwonił na kanał sportowy i domagali się też od prowadzącego, wtedy prowadzący był Tomasz Smokowski, domagali się odebrania telefonu ode mnie. Dla tych, którzy nie oglądali mojego wcześniejszego materiału. Ale do czego dążę? Nie każdy musi mnie znać. Ogólnie czym ja się zajmuję? Jeżeli chodzi o YouTube, jeżeli chodzi o social media, Facebook, mam dosyć duży fanpage, mam średni kanał YouTube. Nigdy nie zależało mi na jakimś poklasku, na wielkiej sławie. Przede wszystkim przesłanie mojego kanału to jest przestrzeganie ludzi przed środkami dopingującymi. Tomasz Smokowski mówi, że mnie nie zna.
Może być taka możliwość. Jak już wcześniej mówiłem kilkukrotnie, nie jestem pępkiem świata, nie każdy musi mnie znać. Mam swoją misję w internecie, przestrzeganie ludzi, przestrzeganie młodych adeptów kulturystyki przed środkami dopingującymi i staram się podążać za swoją misją. Jak dotąd bardzo fajnie mi się to udaje. Ale czy Tomasz Smokowski, który spotkał się z Robertem Karasiem w celu rozmawiania o dopingu, to trzeba podkreślić, na kanale sportowym w serii odcinków Hejt Park, jeszcze raz podkreślę, spotkał się z Robertem Karasiem, żeby rozmawiać na temat środków dopingujących, bo jeżeli ktoś nie wie albo jest z tym niezapoznany, to Robert Karaś został złapany na środkach dopingujących. A więc rozmowa ogólnie toczyła się w temacie środków dopingujących. Tomasz Smokowski, prowadzący, jak mówi nam Wikipedia, jest dziennikarzem sportowym. Od bardzo, bardzo dawna jest dziennikarzem sportowym. Już w latach 1995-2017 był związany ze stacją Canal Plus. Czy Tomasz Smokowski może mnie nie znać? Tak jak powiedziałem, nie jestem pępkiem świata. Może i mnie nie zna. Nie mi to rozstrzygać. Podejrzewam, że moi widzowie sami wyciągną wnioski. Ale jak przystało na dziennikarza sportowego i komentatora, i jak to zwykł mawiać Stanowski, warto wiedzieć, warto zrobić research, z kim ma się przyjemność, o czym się rozmawia, kto może zadzwonić, kto w tej kwestii miałby sporo do powiedzenia, jeżeli chodzi o środki dopingujące. Ale jeżeli wejdziemy sobie na Ministerstwo Sportu i Turystyki, jest to rządowa strona, raport badawczo-analityczny dotyczący podstaw i opinii w zakresie stosowania dopingu. Kantar Public, rok 2017. Nigdy tego nie wykorzystywałem. Uważam, że nie ma takiej potrzeby. Tak jak powiedziałem wcześniej, ja nie szukam poklasków w internecie. Moja misja jest taka, żeby przestrzegać ludzi przed środkami dopingującymi. I podążam swoją misją. Obojętnie jakie to są social media, czy to jest Facebook, czy to jest YouTube. To zawsze staram się działać zgodnie z założeniami swojej misji. I teraz jest to strona rządowa, a Tomasz Smokowski jest dziennikarzem sportowym, komentatorem, który spotkał się, jeszcze raz wspomnę, z Robertem Karasiem, aby rozmawiać o środkach dopingujących. To może sobie otworzymy ten raport, o którym wcześniej wspominaliśmy. Raport jest z roku 2017.
Więc kilka ładnych lat temu, żeby czasami Tomasz Smokowski nie powiedział, że ja jestem znany od wczoraj. Przechodzimy sobie do tego raportu. Kantar Public, Ministerstwo Sportu i Turystyki, raport przygotowany dla rządu. Tak jak już wcześniej mówiliśmy, jaki jest tytuł związany z dopingiem. Najpopularniejsze źródła wypowiedzi o dopingu. Jesteśmy na stronie 7. Poniższa tabela przedstawia najpopularniejsze fanpage na Facebooku biorące udział w dyskursie o dopingu, o stosowaniu dopingu, przepraszam. Nazwa, pierwsze miejsce. Patryk2703. Oficjalna strona Patryk2703 na Facebooku. Jest to fanpage trenera personalnego i dietetyka z kilkunastoletnim doświadczeniem. Na profilu pojawiają się wpisy Patryka o przemianach jego podopiecznych, metamorfozy, o tym, co je, jak trenuje, posty motywacyjne, posty motywujące do ćwiczeń. Pojawiają się tutaj również jego filmy z kanału YouTube. Jeszcze raz podkreślę, najpopularniejsze źródła wypowiedzi o dopingu. I poniższa tabela właśnie to przedstawia. Jeszcze raz przeczytam. Poniższa tabela przedstawia najpopularniejsze źródła w Polsce. Fanpage na Facebooku biorące udział w dyskursie o stosowaniu dopingu. Oczywiście można mówić, że Tomasz Smokowski był nieprzygotowany, tylko teraz pozostaje pytanie, czy dziennikarz sportowy powinien być nieprzygotowany do rozmowy o dopingu? Czy dziennikarz sportowy powinien wiedzieć, między innymi jakie jest jedno z popularnych źródeł, żeby nie mówić najpopularniejsze, aczkolwiek badania świadczą jednoznacznie, jakie źródło jest najpopularniejsze, jeżeli chodzi o Facebook. YouTube. Jest to strona 9, czyli dwie strony dyskursu o sterydach. Ponad 1/4 wszystkich zakodowanych postów pochodzi z serwisu YouTube. Jest to jedno z najważniejszych miejsc, gdzie internauci mogą zobaczyć realne efekty treningów innych pasjonatów kulturystyki oraz porozmawiać na temat dopingu. Niektórzy youtuberzy sami poruszają tą tematykę. To właśnie oni wywołują największy ruch w komentarzach pod swoimi filmami. Poza omawianym wcześniej warszawskim koksem, jedne z najchętniej komentowanych kanałów z całej branży, z całej bazy, przepraszam, to Patryk2703.
Jest to rok 2017. Więc mamy Facebook, mamy YouTube i mamy najpopularniejsze źródła dyskusji na temat dopingu. U mnie jest to przestrzeganie przed dopingiem. Pytanie, czy Tomasz Smokowski, dyskutując z Robertem Karasiem, powinien te źródła znać? Wydaje mi się, że jako dziennikarz sportowy, jeszcze raz powtórzę, idąc za tym, co głosi Stanowski, powinien zrobić research, a tego widocznie nie zrobił. Ale dobrze, przejdziemy do dalszej części rozmowy. Myślę, Tomaszu Smokowski, że to chyba już jest zakończenie tematu, czy przydałoby się, żebyś mnie znał, czy może nie.
Jakiś taki nabity mięśniami z Anglii, który się bardzo chciał dodzwonić do Hejt Parku.
No nie jest do końca tak, jak mówisz. Widzowie kanału sportowego i moi widzowie, widzowie kanału Patryk2703 na czacie spamowali, żebyście odebrali. To nie tak, że ja chciałem się bardzo dodzwonić, tylko widzowie tego wymagali. Widzowie pisali mi wiadomości prywatne, że jest taka transmisja live i żebym się po prostu z wami połączył. Ja mam wielki szacunek do swoich widzów, mam też szacunek do widzów kanału sportowego i dlatego też postanowiłem, że zadzwonię. Ale domagali się tego widzowie kanału sportowego, między innymi. Przesłuchajmy ten fragment i sami widzowie wyciągną wnioski, kto się domagał odebrania telefonu.
Znalazło, no.
Czekaj, bo tutaj czat się domaga, może jeszcze na koniec, chciałem zapytać. Czat się domaga, żebyśmy się skontaktowali, widzę Patryk2703. Nie wiem, kto...
Czat się domaga. Czat się domaga. Powtarzam twoje słowa, bo tutaj czat się domaga. Nie tak, że Patryk bardzo chce się dodzwonić. Tomaszu Smokowski. Dlatego proszę cię, byś nie kłamał, nie manipulował. Czat się domaga. Ty sam to powiedziałeś. Więc tak naprawdę ja nie muszę tutaj nic robić. Tak jak powiedziałem wcześniej, bez specjalnie wysublimowanego języka, dyskutując jak dżentelmen z dżentelmenem, pokazuję tobie, jak ty manipulujesz. Twoi widzowie, widzowie kanału sportowego i moi widzowie mogą wyciągnąć wnioski. Lecimy dalej.
No i bardzo chciał się dodzwonić do Hejt Parku, bo już wiem, jak wygląda.
A skąd wiesz, że był nabity mięśniami? A, no
Wiesz, jak wygląda. Wydaje mi się, że już wcześniej widziałeś, jak wyglądam, ale oczywiście dowodów na to nie mam. Mam tylko dowody, które przedstawiałem wcześniej, że ty jako dziennikarz sportowy Powinieneś być lepiej przygotowany do rozmowy z Robertem Karasiem na temat dopingu i wiedzieć, może ze strony rządowej, z polskiej strony rządowej, jakie są najpopularniejsze może źródła w internecie, gdzie poruszane są kwestie dopingu i gdzie najczęściej ma to miejsce. Jak Ci pokazałem wcześniej i swoim widzom, widzom Twojego kanału, w raporcie jest to mój kanał. Dlatego teraz może przejdziemy do... Tutaj może to sobie odtworzymy jeszcze chwilkę.
To jest, ale to Patryk napisze jakiś, ale tak?
Też nie. Ale dzwonimy. Ja lubię takie akcje. Tak.
Ale to ja no nie, bo to, że my dzwonimy? Mamy zadzwonić?
No co?
No dobra, poczekaj, bo jak czat chce,
No słuchajcie, bo jak czat chce, nie tak, że Patryk bardzo chce, tylko jeszcze raz powtórzę, bo jak czat chce. A więc proszę Cię, Tomaszu Smokowski, żebyś nie manipulował, nie oszukiwał, bo kłamstwo to najgorsze, co możesz zrobić. Dlatego w sposób dżentelmeński, jak dżentelmen dżentelmena, proszę Ciebie, żebyś nie okłamywał swoich widzów, bo w tej chwili okłamujesz widzów kanału sportowego. Oczywiście też starasz się okłamać moich widzów, ale widzowie kanału sportowego i widzowie kanału Patryk2703 bardzo dobrze wiedzą, jak to wyglądało podczas transmisji live i kto żądał rozmowy ze mną. Więc troszeczkę jeszcze przesłuchajmy.
no to tak, to czekaj, tylko ale nie znam numeru, no.
Nie znasz numeru? I teraz przejdziemy może do tego fragmentu.
To zaraz ci powiem, dlaczego, skąd wiem. Otóż nie.
Myślałem, że masz takie zdolności, że jak ktoś się chce dodzwonić, to go od razu widzisz.
I ten Patryk 2703, który gdzieś tam w jakimś środowisku tych, bo to jest jakiś, nie wiem, Mister Uniwersum, coś tam, coś tam, taki wielki bodybuilder.
Jakiś bodybuilder.
<laughs>
Tak, mam tytuł nie Mr. Universe, nie Mr. Universum, ale mam drugie miejsce, jeżeli chodzi o zawody Mr. Universum.
Wielki. Mam nadzieję, że to wszystko zbudował o chlebie i wodzie i tylko dobrych ćwiczeniach, że tam nie było żaden koks nie wjeżdżał, ale skąd tam, nic takiego nie sugeruje.
Na legalu.
Nie możesz sugerować z tego powodu, Tomaszu Smokowski, że ja prawdopodobnie ważę mniej od ciebie. Mam 85 kg wagi. Przetrenowałem dokładnie ponad 23 lata. Wyglądam tak. Moje zdjęcia z przemiany możesz zobaczyć u mnie na Instagramie. Tutaj jest zdjęcie, jak zaczynałem przygodę z kulturystyką. To chyba jest 19 lat, także tutaj chyba troszeczkę już miałem stażu, jeżeli chodzi o kulturystykę. A tutaj może być taka forma, która jest blisko, blisko aktualnej, z tego powodu, że moja forma od kilku lat już się nie zmienia, ponieważ jestem na limicie genetycznym, więc osiągnąłem swój limit genetyczny i nie mam zamiaru brać środków dopingujących.
Ale przechodzimy sobie dalej.
No próbował się do nas dodzwonić, ale nie mógł się dodzwonić i cały czas się domagał, tak, tak, tam Patryk, tam końcówka numeru.
Nie ja się domagałem. Znowu kłamiesz, Tomaszu Smokowski, manipulujesz. Jeszcze raz fragment. Kto się domagał? Jeszcze raz, Tomaszu.
Ale dzwonimy.
To Patryk napisz jakiś, ale...
Ja lubię takie akcje.
Tak?
Tak.
Ale to ja no bo to... Że my dzwonimy? Mamy zadzwonić?
No co?
No dobra, poczekaj, bo jak czat chce, no to tak, to czekaj, tylko...
Bo jak czat chce. Ja cytuję tylko twoje słowa, Tomaszu Smokowski. Bo jak czat chce. A więc kłamiesz i manipulujesz. Powtarzałeś to kilka razy. Czat się domaga, czat chce. To są twoje słowa. Dalej.
I bardzo chciałem się połączyć z tym Patrykiem, ale Patryk, no nie miałem jego numeru telefonu, a reżyserka, ja siedzę, prowadzę program, reżyserka nie widzi tego numeru telefonu, Patryk
Reżyserka nie widzi tego numeru telefonu. No to przesłuchajmy dalej.
Ja nie znam numeru, no. Dajcie mi numer do Patryka 2703, skoro się domagacie telefonu, no to zadzwonimy. Końcówka 930 telefonu, ale to mi nic nadal nie mówi. Końcówka 930. To ja muszę tutaj zapytać się naszego wydawcy, czy możemy się skontaktować.
To ja muszę zapytać się tutaj naszego wydawcy, czy możemy się skontaktować. To są twoje słowa. Tomaszu Smokowski, to są twoje słowa. To nie są moje słowa, to są twoje słowa. I ty to powiedziałeś. To nie jest żaden deepfake. Bo tutaj w tym materiale też mówisz o deepfake'ach. To nie jest żaden deepfake. Ty to wypowiedziałeś. W programie na żywo. Lecimy dalej.
Uważa, że jakaś teoria spiskowa, że celowo nie odebraliśmy jego telefonu. Więc ja mu powiedziałem, to daj ten numer telefonu, jakkolwiek, żebyśmy my mogli do ciebie zadzwonić. No i Patrykowi jakoś przedwczoraj nie przyszło do głowy, żeby napisać do mnie na Instagramie DM-a, a wczoraj już do mnie napisał. Tylko że
Wczoraj do ciebie napisałem DM-a po rozmowie z twoim kolegą, z Turskim. Napisałem do ciebie DM-a. Co twój kolega może to potwierdzić. A nie przyszło mi do głowy, żeby napisać do ciebie prywatnie, wcześniej, zanim rozmawiałem z twoim kolegą. Z tego powodu, że logicznie myśląc, wysłałem swój numer tam, gdzie miałem zadzwonić, a więc na kanał sportowy. A miałem się dodzwonić do reżyserki kanału sportowego, a nie do twojej. Zgadza się, Tomaszu Smokowski, czy nie?
zdążył mnie w międzyczasie poobrażać jakoś gdzieś tam strasznie w internecie, nie widziałem tego materiału, ale podobno gdzieś mnie tam strasznie naobrażał, że to jestem, że to ja stoję na czele jakiejś tam szajki, która była teoria spiskowa, która go nie dopuściła na antenę.
No niewygodne.
Czy ty nie widziałeś mojego materiału, to do tego zaraz przejdziemy. A jeżeli chodzi o teorię spiskową, miałem powody tak myśleć. Z tego powodu, że moi widzowie to dobrze wiedzą, że kiedyś podczas transmisji na żywo, kiedy była transmisja na żywo i Hejt Park z Robertem Burnejką, Odebraliście numer telefonu ode mnie, wskazany numer na czacie z końcówką 930.
Tak, tu mi wydawca na ucho męczy. Słyszę, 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 odbieramy telefon, bo telefon to dobra.
No, dobra, ktoś dzwoni.
Kto dzwoni, kto dzwoni?
Na jaki temat?
Halo?
Halo, halo.
Halo? Ale jakoś tak niepewnie.
Halo, witam.
Dzień dobry.
Patryk z tej strony.
Cześć.
Cześć.
Patryk Barański, znany na YouTube jako Patryk2703. Długo chciałem się do was dodzwonić, porozmawiać
Okej, wyłączamy. Do widzenia. Nie przyjmujemy takich telefonów. Od hejterów telefonu nie przyjmujemy.
z hejterem.
No.
Jak to, nie odbieracie od wszystkich telefonów?
No nie.
Czy tylko wybieracie sobie, tak?
Tak, dokładnie. Wybieramy. Zadzwoniłeś, sobie Patrykamy, kurda.
A dlaczego wybieracie sobie telefon?
Okej. <laughs>
No to rozmawiamy, czy jak?
Nie rozmawiamy. Co powiesz?
Ale z jakiego powodu?
Z jakiego powodu?
Z jakiego powodu? Jakieś podwójne standardy są na kanale sportowym?
Bo hejt, za dużo hejtu idzie.
Ale od kogo?
No, od Patryk.
Prowadziłem rozmowę z Robertem Burnejką na temat zakazanych środków dopingujących, które sprzedawał Robert Burneika na terenie Polski, nazywając je suplementami bez skutków ubocznych, co w konsekwencji skutkowało tym, że usunęliście wszystkie materiały z Robertem Burnejką z kanału sportowego. Zgadza się Tomaszu Smokowski czy nie? Dyskutujmy jak dżentelmeni i mówmy sobie prawdę. Mów prawdę widzom kanału sportowego i mów prawdę moim widzom. Tak było, czy tak nie było, Tomaszu Smokowski? Wtedy dziwnym trafem reżyserka widziała mój numer i wtedy dziwnym trafem odebraliście mój numer. A też podczas rozmowy rzekomo dzwoniło setki osób, czy nawet tysiące i potrafiliście znaleźć mój numer z końcówką 930. Tak było, Tomaszu Smokowski, czy może tak nie było?
Prawdę miał do powiedzenia.
Czy to nie był Cezary Kulesza?
Nie, ale to jest właśnie z tych, że są ludzie, są środowiska, które nie chcą dopuścić Patryka na antenę. Patryk, ciebie też pozdrawiam.
Ja ciebie pozdrawiam i teraz odniosę się do tego, czy ty nie oglądałeś mojego materiału, bo wcześniej powiedziałeś, że mojego materiału nie oglądałeś, a zaraz coś udowodnimy. W innym fragmencie tego oto odcinka i widzowie zdecydują, czy ty oglądałeś mój materiał, czy może mojego materiału nie oglądałeś.
Zdążył mnie w międzyczasie poobrażać jakoś gdzieś tam strasznie w internecie, nie widziałem tego materiału, ale podobno gdzieś mnie tam strasznie naobrażał, że to jestem
Teraz może fragment materiału, którego rzekomo Tomasz Smokowski nie oglądał, bo tak powiedział, że nie oglądał mojego materiału i rzekomo, że ja go tam jakoś strasznie obrażałem. Nie obrażałem ciebie, Tomaszu Smokowski, poza tym, że nazwałem cię Tomasz Janoszek, co było nawiązaniem oczywiście do nazwiska Natalii Janoszek, do materiału, który poruszał Stanowski. Ale przejdziemy może i niech widzowie rozstrzygną, czy ty mogłeś mojego materiału nie oglądać. Fragment mojego materiału zawodników.
Jeżeli ty analizujesz badania zawodników, jeżeli ty przepisujesz im środki na receptę, kto im te środki załatwia? Ponieważ to są środki z apteki. Skąd Robert Karaś wziął te środki? To trzeba się zainteresować. Te środki też ty mu załatwiłeś? To jest pytanie do ciebie, Tomaszu. Ekspercie z kanału sportowego, jak wcześniej słyszeliśmy. To jest fragment mojego materiału i to jest późniejszy materiał Tomasza Smokowskiego. Wyciągnijcie wnioski.
A few moments later.
Nie zadałem mu jednego pytania wtedy podczas programu i mam o to do siebie trochę pretensji, Michałowi Maciejowi. A skąd, mój drogi, znaczy nie mój drogi, skąd, drogi panie, miał pan dostęp do recept na te środki? W jaki sposób wchodzi pan w posiadanie środków, które pan poleca?
Dokładnie ten sam człowiek, którego chciałbym teraz poinformować i chciałbym poinformować kanał sportowy i jestem bardzo zdziwiony, dlaczego nie zajmuje się tym jeszcze prokuratura.
A few moments later.
Mam szczerą nadzieję, i teraz mówię to z pełną odpowiedzialnością tego, co mówię, że panem Michałem Maciejem jakoś tam, nie wiem, jak on ma na nazwisko nawet, nie interesuje mnie to, zainteresuje się policja.
Myślę, że to jest jasne i widzowie sami wyciągną wnioski. A na końcu, jak zwykłem to robić, chciałbym zostawić wisienkę na torcie i zacytować Krzysztofa Stanowskiego z filmu Bollywoodzkie Zero. Ale zanim to zrobię, chciałbym wszystkich jeszcze raz poinformować, że ten ekspert, który pojawił się na transmisji live na kanale sportowym u Tomasza Smokowskiego, w momencie, kiedy gościem głównym był Robert Karaś, był to odcinek Hate Park i właśnie ten ekspert to jest były ekspert z kanału sportowego. Jeszcze raz to powtórzę. Został on przedstawiony przez Macieja Turskiego. Posłuchajmy jak. Michał Maciej dał się poznać szerszej publiczności dzięki występowi w programie Octagon Live na kanale sportowym w 2021 roku. Współwłaściciel sieci klinik, a także człowiek, który współpracuje, jeśli chodzi o dobór hormonalny, czy też dietetyczny, czy suplementacyjny z zawodnikami sportów walki. I to z tego najwyższego poziomu. Tak przedstawił go prowadzący Maciej Turski. Dalej, tak współpracuje z najlepszymi, z wieloma zawodnikami z naszego klubu, z Warszawskiego Centrum Atletyki, gdzie mamy swój gabinet, mamy szerokie spektrum działania. To jest właśnie ten ekspert, który został polecony do kanału sportowego. Kanał sportowy później, w późniejszym czasie, zorientował się, że to nie jest żaden ekspert, tylko że jest to szaman. A więc ten człowiek pojawił się na kanale sportowym tylko i wyłącznie dlatego, że dziennikarze z kanału sportowego zrobili zły research, a więc nie sprawdzili tego człowieka. I oczywiście w tym przypadku Fajnie byłoby zacytować Krzysztofa Stanowskiego właśnie z filmu Bollywoodzkie Zero. A cytat ten brzmi następująco. Pochylmy się nad stanem polskich mediów, nad tymi wszystkimi przygłupami, którzy bezrefleksyjnie podstawiali Natalii mikrofon pod usta i spijali słowa z jej ust. Mają się za nie wiadomo jakich specjalistów w tej branży, a tak naprawdę są tylko podstawkami pod mikrofon. Podsumował w swoim filmie Stanowski. I czy czasami to tak nie jest, że ktoś tutaj jest tylko podstawką pod mikrofon i zrobił <laughs> bardzo słaby research. A więc może warto by było na samym początku przekopać własne podwórko. Widzom kanału sportowego miłego wieczoru. Dziękuję Tobie, Tomaszu Smokowski, za prywatną rozmowę. I troszeczkę więcej odwagi, mówienia prawdy. I w momencie, kiedy wykorzystujesz fragmenty moich materiałów, cytujesz, używasz moich pytań, które ja miałem zadać na kanale sportowym, w Hejt Parku, aczkolwiek ty nie dałeś takiej możliwości. Fajnie, gdybyś po prostu wspomniał, kogo cytujesz, czyje to było pytanie, z jakiego kanału. Dziękuję Wam wszystkim widzowie za uwagę. Na razie, cześć, pozdrawiam i do zobaczenia do następnego materiału. Sekcja komentarzy należy do Was.